Dzisiaj jesteśmy na ósmej rundzie Mistrzostw Strefy Polski Zachodniej. Jest to przedostatnia runda w cyklu rozgrywek o Mistrzostwo Strefy. W tej chwili odbywają się treningi kwalifikacyjne, które decydują o miejscu wjazdu na maszynę startową. Zawodnik z najlepszym czasem wybiera sobie miejsce. Ostatni przyjeżdża tam, gdzie jest wolne. No i później jest wyścig, który trwa piętnaście minut plus dwa okrążenia. Jest około stu osiemdziesięciu zawodników, także to jest dobry bardzo poziom i ciągle rośnie. Strefa nasza się rozrasta i jest coraz więcej zawodników.
Była mistrzyni strefy, to miła, sympatyczna blondynka o niebieskich oczach, Kasia Śląsk, Ostrowski otrzymała Mirek Martynowicz, któremu jeszcze raz życzę dużo zdrowia.
Klasa M X Quad Open, czyli nie ma podziału na kategorię licencji, tylko wszystkie jadą razem, e, czyli najwyższy poziom. E, Quadem jadę Yamahą czterysta pięćdziesiątką, typową do quad crossu. Średnia prędkość około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, no z tym, że są podjazdy i bardzo ciasne zakręty, także no czasami dochodzi nawet do stu kilometrów na godzinę, to bez, bez problemu.
Ostatni trening dowolny, czasowy i siedemdziesiąte byli to czołowi zawodnicy startujący w kartingu. No i wielu z nich, między innymi kolega dzisiaj wspomniany przeze mnie wcześniej Wiesiu Lataj. Przypomnę, że prezesem naszego klubu kartingu. No bo karting w naszym kraju.